Bajkowisko.pl zaprasza.
Dla bajkowiska Bolesław Londyński, Sprawiedliwa Rózga. Część druga. Czyta Jarosław Boberek. Król z królową, bardzo smutni, weszli po ich odejściu do komnaty, w której leżała złota księga. A na ich widok rózga jak nie skoczy i jak nie zacznie ich bić. Rózgo niemądra, czyś ty oszalała? Krzyknął król. Zbiegli się, słysząc ten hałas słudzy, schwycili rózgę za oba końce, zanieśli do podziemi, do ciemnej piwnicy i zawalili wejście kamieniami. Król z królową zaś zaczęli z czasem tęsknić. Chcieli zawrócić synów z drogi, ale gdzie ich teraz szukać? Nawet nie wiadomo, kogo zapytać, gdzie poszli, gdyż nikt nie widział, jak odchodzili. Zaczęło się w tym samym czasie w królestwie dziać źle. Wszystko wyschło dokoła, opustoszało jak po pożarze. Drzewa straciły liście, szkodniki pojawiły się na polach, kwiaty zwiędły zupełnie. Bo gdzie dawniej biegł wesoły i figlarny strumień, dziś wodę ledwo widać. Ucichły ptasie śpiewy. Nawet szmeru wiatru nie było słychać. Wokół tylko martwa cisza. Ale nie wszędzie jednak tak było cicho. W piwnicy królewskiego zamku na odwrót. Coraz to głośniej hałasuje rózga i coraz silniej łomoce o mury więzienne. Minęło kilka lat. Córka królewska wyrosła na cudną dziewczynkę, osobę łagodną, dobrą, mądrą i piękną tak, że aż się napatrzeć trudno. I gwiazda też z nią wyrosła i zrobiła się taka sama jak ta, co przed świtem tak żywo i jasno świeci, gdy ludzi wzywa do roboty. Tylko królewna nie ma się ani czym, ani z kim bawić. Wchodzi samotnie do komnat, a w nich leżą góry złota. Idzie do drugiej, brylanty całymi stosami leżą na podłodze. Gdzie indziej znów jakieś cenne kamienie lub tyle ubrań przepięknych, że nawet całe miasto mogłoby się w nie wystroić. Ale co z tego, gdy tych wszystkich skarbów nie ma z kim dzielić, ani z kim się nimi cieszyć. Z każdym dniem królewna staje się więc smutniejsza i smutniejsza.
Zauważyła pewnego razu, że królowa matka często odwiedza jedną z komnat. Długo tam przebywa i wraca zapłakana. Czemu płaczesz, mamusiu? Spytała raz królewna. O, tak sobie, nie chciała mówić królowa. Powiedz, proszę, nalegała jednak królewska córka. Będziemy płakały razem. Mniej smutno może ci będzie. Matka zaprowadziła ją więc do owej komnaty i pokazała. 12 łóżek, na nich 12 par butów z drogiej skóry, złotem obszytych, 12 koszul haftowanych i czapek, 12 kaftanów aksamitnych. Każdej rzeczy było dokładnie 12 sztuk. Gdy wreszcie królowa pokazała całą komnatę, padła na ziemię, a łzy z jej oczu popłynęły jak dwa potoki i szepcząc o strasznym smutku, kapały na kamienną podłogę. Przestraszyła się królewna tego, co zobaczyła. Co to wszystko znaczy, mamo? Zapytała. To znaczy, że masz 12 braci. 12 naszych synów jak 12 jasnych miesięcy. A gdzież się oni zatem podzieli, mamusiu? Królowa rozpłakała się gorzko. Ciężko jej było bowiem opowiadać, ale jednak się przemogła i wszystko dokładnie córce opowiedziała. Po wysłuchaniu opowiadania królewna klasnęła w dłonie i podskoczyła z radości. Baliście się, że oni mnie zabiją? Haha, nie bójcie się, nie zabiją mnie za nic. To wam się tylko tak zdawało z wielkiego strachu. Czemu mieliby mnie zabić? Nie płacz, mamo, ja odszukam moich braci. Niech rządzą państwem, a ja będę sobie żyła wesoło, stroić się będę tylko, bawić się, szyć, czasami haftować. Na święto upiekę czasem ciasto lub ugotuję coś bardzo smacznego. Braciom nie przeszkodzę, bo dużo mi w życiu nie potrzeba. Ja ich odnajdę. Zobaczycie, że wam będzie weselej, a mnie tym bardziej. Pozwólcie mi pójść ich odszukać. Królowa naradziła się z królem i pozwolili na wszystko ukochanej córce. Otrzymała od nich na swoją wyprawę wielką świtę, karety, wozy i wózki drewniane, których kolumna ciągnęła się na 10 kilometrów. Na wozy zapakowano wszystko, co mogło być w drodze potrzebne. Chleba, mięsa, wody, ciepłych ubrań i wszelkich kosztowności. Królewna popatrzyła na to wszystko i roześmiała się. A na co mi tyle ciężaru? Pytała. Pożegnała się jednak grzecznie z matką i ojcem, skłoniła się im nisko do ziemi, a i samej ziemi pokłoniła się na cztery strony i ruszyła w drogę.
Sprzykrzyło jej się jednak wkrótce jechać z taką liczbą powozów, karet, wózków drewnianych. Konie rżały bowiem od samego rana, ludzi kręciło się mnóstwo, wszędzie wzbijał się kurz taki, że jechać można było tylko bardzo powoli. Gdy ujechała już spory kawał drogi, królewna kazała służbie rozbić obóz w polu i konie dobrze nakarmić, a sama oświadczyła, że pójdzie zbierać grzyby. Odeszła jednak daleko od obozu, jak najdalej, i w ten sposób uciekła tak daleko, że służba nie mogła jej już odnaleźć. Co prawda nie bardzo jej w zasadzie szukano. Obozowała służba jeden dzień, potem jeden tydzień, wreszcie drugi i wciąż czekała na królewski rozkaz, kiedy i gdzie ruszać. Wreszcie w obozie zrozumiano, że królewna już nie wróci. Przepadła w lesie, a może nawet uciekła od ojca i matki. A cóż prostym służącym do spraw rodziny królewskiej? Wrócił jednak jeden z nich do króla i królowej, płacząc i łkając fałszywie. Wszystko to bowiem uczynił, aby zgubić kolegów, którzy podzielili między siebie wszystko, co stanowiło własność zaginionej królewny, a jemu nic nie dali. Nakłamał więc ów sługa, że inni zabili córkę królewską, że on jej jedyny bronił, ale oni go pokonali i o mały włos jego samego nie zamordowali. Usłyszawszy to wszystko, król i królowa zaczęli tak rozpaczać, że prawie umarli z bólu. Przestali jeść i pić i tylko płakali i płakali, a kłamcę hojnie wynagrodzili pieniędzmi. Jednak córka królewska wcale nie przepadła. Szła ciągle przed siebie z państwa do państwa, z królestwa do królestwa. Braci jednak nigdzie znaleźć nie mogła. Wreszcie dotarła do ziemi głuchej i ciemnej. Ludzie tam mieszkający wyglądali normalnie. Mieli głowę, dwie ręce i dwie nogi, ale coś było z nimi dziwnego. Na niebie słońce tam nie wschodziło i ani jedna gwiazda nie świeciła. Włóczą się mieszkańcy tej dziwnej krainy po ciemku, potrącają się nawzajem głowami, wpadają w rowy i robią wszystko inaczej niż trzeba. O nauce nie może być mowy po ciemku, a bez nauki ciemność w głowach jeszcze większa. Wszystkie rozmowy polegały więc u nich na sporach i kłótniach. Człowiek człowiekowi nie mówił tam dobrego słowa. Trwoga zdjęła królewnę wielka, ale coś jej w duszy szeptało, że tu, w tej ciemności, są gdzieś jej bracia.
Szła pewnego razu, gwiazdka na czole oświetlała jej drogę, a ponieważ zmęczona była bardzo, postanowiła odpocząć w olbrzymim lesie. Dostrzegła kamienie stojące w rzędzie niczym bracia rodzeni. Wydawało jej się, że tulą się te głazy nawzajem do siebie. Wokół nich trawa rosła i kwiaty, a niedaleko strumyk płynął i wesoło szemrał. Siadła królewna i zamyśliła się głęboko nad swoim losem. Myślała tak długo, że serce się w niej rozgrzało i żal po braciach tak ją zaczął dręczyć, że łzy jej zaczęły kapać prosto na kamienie. I oto kamienie drgnęły nagle, głowy im się zaokrągliły, zaświeciły oczy, twarze przybrały zupełnie ludzki wyraz, ręce i nogi zaczęły się poruszać. Spojrzeli po sobie bracia odczarowani i rzucili się sobie w objęcia, jak po długiej, bolesnej rozłące. Potem wszyscy objęli siostrę królewnę i zaczęli ją całować i ściskać. Rozumiała już królewna, że to właśnie byli jej bracia. A oni poznali ją po gwiazdce na czole i po łzach gorących, którymi przywróciła ich do życia. A skamienieli oni ze strachu, że zaszli do ziemi martwej i bardzo smutno i gorzko było im stać tak, bez postaci ludzkiej, bez języka, bez oczu i ruchu, a z troską w duszy i lękiem, że to już dla nich koniec. Ale teraz wszystko szczęśliwie minęło. Wszyscy byli uradowani i postanowili jak najszybciej ruszać do swojej ziemi. Królewna z gwiazdą otwierała pochód, a oni gęsiego szli za nią. 13 dni i nocy maszerowali tak bez jedzenia i picia, bez snu i odpoczynku, nie zatrzymując się ani na chwilę. Wreszcie w oddali coś zajaśniało, jak niebo o świcie. Zaczęli biec, co sił w nogach, i wreszcie wybiegli z ciemnego królestwa i znaleźli się na prześlicznej łące, gdzie kwiaty, drzewa, krzewy i słońce, i owoce, i woda, i ryby w wodzie, wszystko tam było, co sercu miłe. Rzucili się wszyscy na trawę i całowali z radości ziemię ciepłą. Potem najedli się owoców i udali prosto do domu. Wyjechał im jednak na spotkanie jakiś cudzoziemski królewicz. Gdy dojechał do nich, skłonił im się nisko i rzekł: Widzę, żeście państwo jak i ja, dzieci królewskie, i żeście znużeni daleką drogą. Pozwólcie służyć sobie końmi, mam ich dużo, a drogę do waszego ojca sam wam pokażę. To mówiąc, oczy z królewny nie spuszczał. O, dziękujemy bardzo, rzekli chórem bracia. Królewna zaś w milczeniu skinęła główką, a śliczny rumieniec ubarwił jej policzki.
Królewicz dał znak złotą trąbką, jego służący zbiegli się natychmiast ze wszystkich stron i sprowadzili całe stado koni. Jeden młody konik podbiegł radośnie do samej królewny, stanął przed nią i okrągłym kopytkiem drapał ziemię, jak gdyby mówił: siadaj, siadaj na mnie czym prędzej. Ona więc chwyciła go rączką za białą grzywę, wskoczyła mu na grzbiet, nóżki spuściła na bok, ściągnęła uzdę, wydała wesoły okrzyk i pogalopowała przed siebie. Bracia ruszyli za nią, a królewicz tak się starał za nią nadążyć, że aż się cały zasapał. Wszystko byleby tylko jechać tuż przy królewnie. A ona uśmiechała się łagodnie, rączką głaskała konika po szyi, ten zaś skakał <laughs> co chwilę radośnie. I oto dotarli wszyscy do domu rodziców, a tam smutek ogromny zastali. Wszystko ucichło, postarzało się, sposępniało. Ojciec i matka usłyszeli jednak z daleka tentent koni i dawno niesłyszany śmiech i wesołe okrzyki. Zerwali się, wybiegli z komnat na dziedziniec, za bramę, za mury pałacowe i ujrzeli, jak pędzą wspaniali rycerze. Poznali w nich swoje dzieci. Wyciągnęli ku nim ręce i zaczęli płakać i prosić o przebaczenie. Radość zapanowała wielka. Cieszył się i cudzoziemski królewicz. Zapytał się więc w tej radości królewny, czy wyjdzie za niego za mąż. <laughs> Wyjdę, odrzekła wesoło. Poprosili razem o błogosławieństwo rodziców i pobrali się szybko. Rozjaśniło się teraz wreszcie w duszy starego króla. Przypomniał sobie znowu o prawach. Poszedł do komnat, odszukał złote tablice, wytarł je z kurzu swoim płaszczem królewskim i zaczął głośno czytać. Wziął po chwili do rąk swoją drewnianą wskazówkę i zaczął zwoływać ludzi, by słuchali praw. Ale cały naród bez praw królewskich zamienił się już w bydło i gady. Ryczą te stada, mruczą, syczą, kraczą, boją się praw. Odwykli od nich. Jednak stopniowo zaczęli się zbierać i powoli znów zmieniać się w ludzi, uczyć się, pracować, pomagać jeden drugiemu, odwiedzać się nawzajem, słowem żyć po ludzku.
Poprawiło się więc w państwie. Rózga w podziemiu stukać przestała. Król osobiście udał się po nią, z wielkimi honorami wyniósł ją z piwnicy i umieścił na widoku. Potem pożenił wszystkich synów, najstarszemu rządy zostawił, a sam jeździł do córki z matką w odwiedziny i ludowi przywoził podarki. A co tylko mądrego w sąsiednich królestwach spostrzegł, to zaraz wprowadzał w swoim państwie. I długo istniało jego królestwo. Prawie 500 milionów lat i wszystkim ludziom żyło się tam znakomicie.
Koniec.
Bajka pochodzi ze źródeł Polony.